Tak, to jest Fortnite. Tylko dzisiaj nie będziemy grali na Battle Royale, tylko zagramy w Lego Fortnite. Tak, dobrze słyszycie, zagramy w Lego Fortnite. Więc witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, tym razem z czegoś innego niż Minecraft, ale też nadal w tematyce Minecrafta. Otóż dlaczego? Już wam wytłumaczę. Jakiś czas temu do Fortnite'a doda- został dodany tryb Lego Fortnite, czyli taki jakby są ludziki Lego i to jest taki jakby survival. No ja jeszcze niezbyt ogarniam, ale w mojej opinii to jest taka jakby taka, taki, taki Minecraft, no ale nie wiem czemu. Ale wielu tak widziałem, jak widziałem filmy z tym Lego Fortnite, że to jest jakby taki Minecraft po prostu. Więc dzisiaj sprawdzimy, czy Lego Fortnite to nie jest przypadkiem lepszy Minecraft? No, dzisiaj to sprawdzimy. Więc jeżeli dzisiejszy odcinek Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę, suba, dzwona, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, bo ja wiem, kto subskrybuje, a to nie, więc zasubskrybuj. I mam nadzieję, że spodoba Ci się trochę inny film niż tylko Minecraft Farma i tylko Minecraft. Inny film z inną grą, ale dalej w tematyce Minecrafta. Jeżeli będziecie chcieli kolejny odcinek z Lego Fortnite, zostawcie pod tym odcinkiem pięć łap w górę, macie gwarantowany drugi odcinek z Lego Fortnite. Zresztą zobaczymy, jak ta gra się potoczy, więc z przedłużania wpadnijcie jeszcze na Instagrama Kryser pięćdziesiąt pięć, taki fajny Instagram. No i co? Nie będę przedłużać, rozpocznijmy dzisiejszy odcinek. Więc jak widzicie, mamy Fortnite. I teraz musimy przejść na Lego Fortnite. Więc mamy, okej, mój skin zamienił się w ludzika Lego. I teraz tak, nie mogę kliknąć graj. Najpierw musisz wybrać świat, czyli wybierz świat. Czyli tak, no mus, muszę najprawdopodobniej stworzyć świat, bo nie mam jeszcze żadnego, bo ja jeszcze nie grałem na to. Będę, to będzie moja pierwsza reakcja na tą grę. W sensie pierwszy raz będę w to grał, na filmie. Okej, więc no stwórz nowy świat, no powiedzmy, że stwórz. Pole na światę. Aha, bo to dobra, no to wybieram to. Trwanie piaskownica. No ja wybiorę przetrwanie. Powiedzmy, że gramy w Minecrafta. Yy, graficzna prezentacja. Aha, to co mogę sobie okładkę wybrać. No to mi się to podoba w miarę, to sobie to wybiorę. Ziarno. Aha, to jest jak w Minecraft, czyli mogę jest jakiś... Napisz ziarno, tak jak to jest seed. Wrogowie włączeni, głód włączony, temperatura włączona, energia włączona, likwidacja włączona, ekwipunku po likwidacji włączone. Okej, dobra, robimy sobie jakiś hardcore. Dobra, jakaś randomowa liczba. Najlepsza randomowa liczba, żeby wyregenerować świat. Więc co? Klikam chyba rozpocznij i rozpoczynamy w grę w takim razie. Świat gracza Krysera. Ok. Tworzenie świata, czyli teraz ten świat się tworzy. Okej, dobieranie graczy, sprawdzanie aktualizacji. To będę z graczami normalnie grać, czy co? Dobra, w gotowości, no to już się włączam. Jak mówię, Lego Fortnite, pierwszy raz w to raz gram. Zwykle gram w Fortnite Battle Royale, więc zobaczymy, co to z tego będzie. I czy w ogóle jakoś przeżyję to. No zobaczymy. Okej, coś się zaczyna, bo zaczął jakiś dźwięk słyszeć. Ale jakiś dźwięk zaczyna się. Ciekawe, czy się już ten świat nie wygenerował. W sensie ja przynajmniej... O! Wchodzisz do łąki. Gdzie ja jestem?
Okej. Rozmawiać z dowódczyniami drużynami e-przytulanek. Ach, gdzie ja jestem? Kim je, ty jesteś? Obraz kim ja jestem. Kontynuuj. Zaraz znam odpowiedź na to odpo- ostatnie pytanie. Zna nazywam się dowódczyni drużyny przytulanek. Miło cię poznać. A czy to ty, to Kryser? Dlaczego twoje imię brzmi znajomo? Pierwszy raz w życiu wpadłem do aż tak nowego miejsca jak to, ale cieszę się, że jesteś tu ze mną. Tu możesz być, tu może być niebezpiecznie. Przygotujmy się na wszelki wypadek. Do widzenia. Okej. Pierwsze, co mnie denerwuje, tu jest strasznie ciemno. Czy ja mogę sobie jakoś to jakoś rozjaśnić? To będę wdzięczny jakoś. Okej, czyli to jest jakby taki survival. Już widzę, że mi trochę będzie lagować. Czyli tak, mamy głód, więc rozumiem, że musimy zebrać jakieś drzewo, ale mi laguje. Mamy mapę, tak ja normalnie, dobra. Jezu, to jest... Już widzę, że będzie mi bardzo do... świetnie lagować. Dobra, moje lagi są nie do wytrzymania, okej. Zbierz drzewo i granit. A skąd mam wiedzieć, które to jest granit, kurde? Zbierz maliny. Zbierz drzewo, okej. Czy to jest taki jakby survival? Drzewo, granit, okej. Zbierz drzewo. Czekaj, taba to mam tutaj rzeczy. A nie ma żadnych ze mną gracz, bo ja gram solo, okej. Dobra, zbierz drzewo. Na razie będę zbierał sobie drzewo. Może jakieś drzewo sobie zrąbać? Naucz się przetrwania, zbuduj ognisko. Dobra, czekaj, a jak się robi z... Aha, bo dobra. Jak w tym, w normalnym Fortnite, czyli Q i ognisko. Potrzebujemy? Już mamy sporo drzewa na to. Ale ja bym gdzieś w jakimś ładniejszym miejscu bym sobie to postawił. W sensie, o, pod tym drzewem na przykład ognisko zbudować. Buduj. Okej, mamy ognisko. Zgaś ogień. Fajnie, mam ognisko. Stół rzemieślniczy teraz. Potrzebujemy granitu, ale skąd mam wiedzieć, co to jest granit? No, no więc muszę skądś gołować granit. Co tu się dzieje? Ja mam się bać, czy coś? <laughs> Widzowie, okej, ja totalnie nie ogarniam. Dobra, a skąd mam wziąć granit, mi ktoś powie? Co się dzieje? Ja nie ogarniam totalnie tej gry. Pan czy drzewo? A my potrzebujemy granitu. Aha, to jest granit, dobra. Czyli zwykłe kamienie, po prostu to muszę zebrać. No coś jest, zaraz tam pójdziemy, sprawdzimy, co tutaj jest, ale na razie zbieram granit. W międzyczasie też robi się dzień. Jak mówię, totalnie tego Lego Minecraft nie ogarniam. Zresztą pierwszy raz w niego... Mogę jeszcze tu jakoś przyspieszyć? Jezu, te moje lagi. Zresztą to jest u mnie norma, że mi Minecraft... Y, Minecraft, on już mi się myli z Minecraftem. Fortnite'a mi laguje, ale dobra. Stół rzemieślniczy, już mogę zbudować. Postawmy sobie... Powiedzmy, że będziemy jakaś nasza baza. Dobra, postawmy sobie go tutaj.
Rozmawiam z kapitanką Bravera. Niech to te hełmofony naprawdę nas zestrzeliły. Gdybyśmy tylko, ech, teraz to bez znaczenia. Czekaj, nie pamiętam cię ze, ze statku. Przedstaw się. Jestem rebeliantem, jestem przyjacielem. Powiedzmy, że jestem przyjacielem. Chyba muszę ci zaufać. Moja ex... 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 Kurwa. Gdzieś zniknęła, a ja nie... Nie poznaję tej planety. Kontynuuj. Kto wie, jakie niebezpieczeństwo mnie tu czekają. Hmm, wyglądasz na kogoś, kto dobrze zna okolice. Zech, zechcesz może pomóc rebeliantom? Jestem, by, by ci tu pomóc. Zwą mnie Bravera. Możesz mi, mi mówić kapitanka Bravera. Muszę ustanowić tymczasowy posterunek. Moja eks jest rozproszona w dziczy. Musimy znaleźć bezpieczne miejsce na, na przegrupowanie. Dołącz do mnie, weź tę lornetkę, pozwoli ci znaleźć istotną lokalizację, takiej jak i jaskini, które dostaniesz do naszego posterunku. Spotkamy się tam, uważaj na pobliskich szturmowców, nie zestrzelaj jej zbyt celnie, ale ich, ale jest ich dużo. Może później. Czekaj, to, to dostałem tą lornetkę teraz, jeśli dobrze myślę, tak? Co to jest? A nie, to jest granit, kurde. Mam w ręku granit. Schemat na kilof, okej, czyli mamy schemat na kilof. Ma, prosta chatka. Gdzie, kurde, miałem schemat na kilof, gdzie jest ten schemat na kilof? Ja się uczę, widzowie, jak mówię, ja jeszcze nie ogarniam totalnie tego tu wszystkiego. A ten na ten kilof, ja bym zrobił sobie ten kilof. Ale tu nie mam, czekaj, tu mam stół rzemieślniczy, tartak, stacja, budowle, prosta chata. No chyba sobie postawimy jakąś prostą chatę, mi się wydaje. Jak mówię, ja nie ogarniam totalnie, dopiero się uczę. Tutaj sobie postawić? Dobra, stawiam sobie tu. Aha. Kurde, jak w tym, w nie wiem czym. W którym, w, czy, w jakiejś grze tak było, że takie budowanie, ale nie pamiętam w której. A, w The Forest było takie, teraz mi się przypomniało. Okej, dobra, spokojnie, jakoś ogarniamy. Aha, no dobra, stoi twoja postać, dlatego nie może postawić. Jeszcze ta ścianka. Buduj. Może za mało zasobów. Kurde! Czyli muszę iść pozbierać drzewo. Tutaj widzę, mamy jakieś dynie, zbierz dynię. Aha, no łapą to se na pewno to rozwalisz, chłopie. Zbierz, o, kukurydza, ku, ku, kukurydza. Ja zbieramy kukurydza. Ja mam zbierać drzewa, że zbieram kukurydza, fajnie. Dobra, tego granitu też trochę pozbieram. Bo czemu by nie w sumie. Tam mamy świnki. To są chyba najprawdopodobniej świnie. To wygląda jak świnie, okej? Dobra, zgubiłem swój obóz. Tu jest mój obóz. To są te randomy. Randomy. Ukończono. To jest nasza chata. Aha, no to jest nasza chata, spoko. Czekaj, padasz z głodu, muszę coś zjeść. Czekaj, co tu mamy? Zjemy sobie tą kukurydzę. Aha, bo mi tu pasek ładuje, okej. Może sobie zjem w miarę sporo, żebym miał dużo na tym pasku. Okej, dobra, mamy pasek na maksa. To jest tak, tab. Co tu mogę zrobić? Co jeszcze mogę zrobić? Naucz się przetrwania. Stwórz zwykłą leśną siekierę. Stwórz własną wioskę. Ukończ budowę prostej chatki.
Aha, bo to jeszcze nie skończona. No ale dobra, jak zrobić tą siekierę? Powiedzcie mi, jak zrobić tą siekierę. Zacznij budować, bo ona jeszcze nie jest skończona, ta chata. Takie buty. I jeszcze potrzebujemy tutaj ścianki jednej. Okej, zbudowana. Też od razu chciałbym przeprosić, jak będą, jak... Mam mało zasobów. Jak będą jakiekolwiek lagi, bardzo przepraszam za nie. Ja bym lagował na kamerce albo lagował ten. Więc na... W razie W, na następny odcinek to już będzie ogarnięte, jeśli zostawicie pięć łapek w górę. Dobra, ale na razie budujemy chatkę, a w sumie chciałbym tu jeszcze coś trochę zrobić. Dobra, zacznij budować. Dobra, teraz mi starczy. O, teraz będę miał łóżko. Schemat na łóżko, okej. Czyli prosta chatka skończona. Teraz tak. Łóżko. A, nie mam materiałów na łóżko, fajnie. Czemu ja cały czas klikam to Q? Ale teraz tak, powiedzcie mi, jak zrobić kill off. No ale jak stworzyć tą, przepraszam, siekierę, goddammit. Aha, bo to jest stróży. Ale jestem, ja to serio jestem debilem, naprawdę. Też od tego był stróż rzemieślniczy. Kur... Minecraft, no goddammit. Dobra, zwykła leśna siekiera. Czyli tak, potrzebujemy granit, nie mam drzewa. Czyli musimy iść pozbierać drzewo. A czekaj, bo tu mam jeszcze też punkty, widzę tu na mapie. Więc okej. Więc będzie tu sporo do zwiedzania. Dobra, pozbieramy drzewo. Zróbmy sobie pierwszą siekierę, kill off też zdążymy zrobić. No, jakby Minecraft by nie patrzeć. Survival, Minecraft. Dobra, zbierzemy drzewo, zbierz maliny, pyk, pyk, pyk. Rozwal to drzewo. Okej, rozpadało się, niedobrze. Teraz tak. Nie możesz używać w deszczu, co? No... Serio? Serio? Nie no, na łóżko mi jeszcze brakuje zasobów. Kurde. Felek. Aha, to jest ta lornetka, którą dostałem. Dobra, ale nie będziemy jej jeszcze korzystać. Nie no, do... ja... Ja walę ten deszcz, idę sobie zbierać maliny sobie w deszcz. Bo czemu by nie w sumie. Będę porąbę sobie drzewo, bo czemu by nie? Nie wiem, czemu nie mogę w deszcz robić. No to jest bez kit, beznadziejne. Dobra, łóżko robię. Robię łóżko. Sprawdź przypisane łóżko. Przypisane łóżko, co ja tu mogę zrobić? Następny poziom dostałem, goddammit. Nic nie robię, dwudziesty dziewiąty poziom, bo ja taki mam ogólnie w tym, Fortnite. No nic nie zrobię. No dobra, spróbuję tam te świnioki ubić, bo to są świnie ewidentnie. Pogłaszcz. Dobra. Nie będę ci głaskał, kurde mendo. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Wracaj się, wracaj się. No jak w Minecrafcie, spierdziela. Chodź tu, chodź tu, mućka! A to jest świnia, nie mućka, co ja gadam. Okej, zabiłem ją. Mamy mięso. Mięso. Les. Muszę je też przepalić, jak w Minecrafcie? Dynia, jakbyśmy chcieli sobie zjeść. Czemu nie mogę korzystać z tego stołu w deszczu? Ktoś mi tu wytłumaczy. Aha, no to na razie zostało mi co jedynie, widzowie, to zbieranie rzeczy. Dobra, będę walił nią. Kurde, chodź. Chodź tu, chodź tu, świniok. Chodź tu, świniok. Nie płacz, będzie dobrze. Chodź tu, mućka. Czy ten deszcz kiedyś przyjdzie, żebym mógł skorzystać z tego stołu? Twoje łóżko, okej, przepisałem sobie. Mogę iść spać? Jezu, jakie mam lagi, co jest? <laughs> Nie, no nie nadążam. Aha, leżę se. Po prostu se leżę. Ty, a skąd ty to masz? Nie no, jak się zdenerwuję. Dobra.
Pewnie zastanawiacie się, czemu to rozwaliłem, żeby sobie to w chacie postawić. Nie będę czekał. O, teraz mogę użyć, no. Siekiera stwórz. Czyli teraz tak, mamy siekierkę. Okej, mamy siekierę, czyli teraz mogę sobie rąbać te większe drzewo. Czyli z, przykładowo sobie zrobię to. Słuchajcie, coś wam powiem. Ja w Minecrafcie narzekam na lagi, ale tu też laguje i wcale... Ej, co tam chodzi? Tam coś... Co tam chodzi? Tam coś chodzi. Okej. I co? Aha, i to się rozwaliło na takie małe. I to jeszcze na mniejsze kawałki. Aha, i mam z tego drzewo. Ej, ale co tam chodzi? Tam coś chodzi. Ty szkielet? To szkielet! O, mam kości. Sztylet myśliwski. Okej, odblokowała mi się jakaś nowa możliwość. Jakiś sztylet. Okej, zaraz to sprawdzimy. To jest pewnie jakaś broń. Jest, sztylet. Ale mam za mało kości. Pochodnia, dobra, stwórz sobie pochodnię. Zrobimy sobie pochodnię, bo czemu by nie w sumie. Teraz tak, kill off, mamy na kill off, zrobimy sobie kill off też od razu. Tak, mamy tap, kill off, mamy kill off, dobra. Mamy jeszcze jakiegoś grzyba, mamy pochodnię, ale nie mam jej, kurde, na przodzie. Aha, bo tutaj druga ręka, w drugą rękę sobie weźmiemy pochodnię. Jak w Minecrafcie, no goddammit. Czyli tak, mamy kill off, mamy to. Kurde, Minecraft, tylko w wersji Lego. Dobra, na pewno coś muszę zjeść. A czy ja z to mięso mogę... Czy ja mogę sobie tu też jakąś zbrojkę robić, jakąś tarczę? Czy w sensie jak w Minecraft przykładowo? Idziemy na ten... Dobra, spróbuję ten tego drugiego ubić. Co on ma? On ma kill off. On ma kill off. Aha. Aha, dobra, bo ja tu mogę jeszcze unikać. Okej, mamy jeszcze kill off za free dodatkowo. Okej, on ma jakiś uszkodzony ten kill. A nie, to jest... Myślałem, że to jest kamień, a to jest tam, dobra. Mamy dwa kill off, ale teraz se mogę chociaż zrobić... Kurde, mi, jak widzę na, na podglądzie, to mi najbardziej laguje przy tej chacie. No ale dobra, zrobimy sobie też kill. Aha, ale znów nie mam granitu. Aha, no to musimy jeszcze jakiś granit użyć. Co to? Co to jest? To jest pająk! Jak w Minecraft! Ja no, może nie... Pająk. Jakiś kamień sobie znaleźć. I uważaj na te moby, bo rzeczywiście chodzą moby. Już tak daleko się nie oddalając. Zabrać trochę z tego kamienia. Przede wszystkim może coś zjeść, bo widzę, że zaraz będzie nieciekawie. Jak nie zjem czegoś. Ale dobra. Już po sobie nawet widzę, że już zaczynam mniej więcej ogarniać, o co w tej grze chodzi. Myślałem, że coś, ktoś tu klęczy, kurde, a to był po prostu ten. Aha, kolejny szkielet. O nie, o nie, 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 nie. Ile na nich bieg... O nie! O nie, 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 o nie. Coś mnie goni, coś mnie goni, coś mnie goni. Dobra, trochę riski, trochę riski. No jak się w dwóch we mnie rzucili, to... Co ja mogę zrobić?
Okej. Czyli tym też mogę rzucić, dobra. Ale dobra, dobra, dobra. Mamy kości, które chciałem, więc możemy sobie to przerobić na miecz. Czyli kolejne osiągnięcie zrobiłem. Tak, to sobie weźmiemy na spód. Dobra. Może otwórzmy sobie budowanie. Co tu jeszcze mamy do zrobienia? Wiejski rynek. Okej, zróbmy ten wiejski rynek sobie postawmy. Masz za mało zasobów, no ale tak sobie umieszczę. Mam za mało zasobów, to nie mogę, kurde. Robi się dzionek, więc gitara. Myślę, że... Albo w sumie dobra, będę tą se pochodnię w ręku trzymać. Jak w Minecrafcie. Jak w Minecrafcie, pop. Krówka, mu. Chodź tu, mućka. Chodź, mućka. No tam coś jeszcze jest, ja bym tam jeszcze poszedł sprawdzić, co tam jest. Zaryzykował. A to skoro to jest taki jakby Minecraft, czy tu też można robić jakieś, wiecie, farmy czy coś? Okej, kolejna ubita, jeszcze tamta się została. Ładzia! Ej, dobra, dobry jest ten miecz w sumie. No, kurde, Mućka, wracaj się, wracaj się, Mućka. Mućka! Chodź tu. Mućka! Nie, w nie. Ja po całym, po całym świecie z tobą nie będę latał. No. Spróbuję zrąbać to drzewo. Dam radę z tą sikierą? Ej, dam, na spokojnie. Ej, dobra, z tego to będę miał chyba sporo drzewa. O, tam są jeszcze owce. Owiec jeszcze nie było. Siema, owieczki. Jest opcja, żeby je pogłaskać. No ale ja nie będę ich głaskał. Aha, to głównie pod jedzenie. No ale my potrzebujemy jedzenia, więc... Ktoś musi zginąć, żebyśmy my mieli co jeść. Teraz bierzemy tą sobie kukurydzę jeszcze, żebyśmy mieli jakieś jedzenie. Teraz tak, wracamy na stro- trochę łupu jakiegoś mamy. Dobra, to teraz mogę postawić sobie rynek. Aha, dalej mam dalej mało zagranitu. A czy są już odblokowane jakieś nowe opcje? Na razie niczego nie ma. Czekaj, tu jest taki wielki kamień, przecież to mogę skopać. Okej, tu mamy sporo granitu. dziesięć granitu. Teraz powinniśmy już ten rynek na spokojnie postawić. Tak, postawimy ten rynek, bo mamy wystarczające rzeczy. Dobra, tu sobie wioskę budujemy. Ikona. Okej, dajmy sobie to. Dajmy sobie to. Nazwa. Losuj nazwę. Mroczne miasto. Przyjemna posiadłość. Dobra, niech będzie przyjemna posiadłość. O, kuroki są jeszcze. Dobra, mamy przyjemną posiadłość. Znacznik tam. Za mało zasobów. Granitu brakuje. No, potrzebujemy granit, okej. Ej, niby się robi noc, ale jakoś tak ciemno. Niby robi się dzień, ale jakoś tak ciemno jest, nie wiem. Bo mi się tak... Dobra, ja bym jeszcze poszedł tam sprawdzić, co tam jest. Zaryzykowałbym, poszedł tam sprawdzić. Coś tu jest? Czy tu jest szansa? Ej, tam normalnie gracze stoją. Mam nadzieję, że mnie, na mnie się nie rzuca. Cześć. Siema. Ja chyba nic nie zrobię. Wchodzisz do jaskinia. Czy weszłem do jakiejś jaskini teraz? Do cave'a weszłem! Do cave'a. Dobra, lekkie lagi są teraz. Wyjdź. Ale weszłem tu. Okej, tu jest cave.
Jakiś cave. Zwykły cave. Dobra, nie, mam pomysł. Na razie nie będziemy tu wchodzić, bo nie czuję się pewny, żeby tu wejść. A znając mnie i to moje umiejętności gry w Minecraft, jak to dobrze widzicie na niektórych odcinkach, wolę na razie tam nie wchodzić. I wrócimy tam później po prostu. Myślałem, że oni mnie zabiją, ale nie zabili mnie, więc to w sumie dobrze nawet. Czyli poczekajcie, potrzebuję jeszcze granitu trochę, żeby postawić ten słup i tam jest, to możemy stamtąd zebrać. I dobra, postawimy ten sobie to. Tutaj przy tym. Niebieską sobie zrobimy. Potwierdź. Aha. Ale co z tego, że zrobiłem niebieską, jak i tak jest zielone X D. Zobacz centrum wioski. Gości brak, poziom konfliktości, drewno, granit, nagrody. Mamy jakieś nagrody. Czyli za coś robienie będziemy mieli nagrody. Mieszkańcy. No na razie jest zero mieszkańców. W dużym skrócie, no trzeba tu się jeszcze wdrążyć. Ja jeszcze niezbyt ogarniam, ale myślę, że jak trochę sobie po... Jak ogarnę, to będę więcej rzeczy rozumiał, będę więcej rzeczy mógł w stanie tutaj zrobić. Więc może odpowiedzmy sobie na takie pytanie, które zadałem sobie dzisiaj, odpalając tę grę i nagrywając to. Czy to jest lepsze od Minecrafta? Czy Lego Fortnite jest lepsze od zwykłego Minecrafta? No i moja odpowiedź jest taka, że no Minecraft to mimo wszystko Minecraft. Minecraft będzie wyglądał jak Minecraft. Ale nie ukrywam, że Lego Fortnite też jest spoko. Więc... Więc jeśli, mój drogi widzu, zostawisz to pięć łapek w górę, to bankowo pojawi się drugi odcinek i kto wie, może to będzie jakaś miniseria z Lego Fortnite. Więc co? Więc to będzie na dzisiaj koniec. Jeśli wam się dzisiejszy odcinek spodobał i trochę odskocznia od zwykłego Minecrafta, to zostawcie łapkę w górę, suba, dzwona, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, bo jeszcze większość z was tego nie robi. A ja wiem, kto subskrybuje, a kto nie, więc zasubskrybuj. Wpadnij na Instagrama Kryser pięćdziesiąt pięć i zostawcie pięć łap w górę, jeżeli chcecie kolejny odcinek Lego Fortnite. I jak będzie sporo łap, to może jakaś miniseria będzie z tego. Więc to na tyle. Dzięki wam wielkie. Trzymajcie się, na razie, no i cześć!